Kochanie, co dzisiaj gotujemy?
Pomidory.
A ja co gotuję?
Czelo.
To składniki na czelo, znaczy się leczo. Papryka, kiełbasa, cukinia, pomidory. Jeszcze dodatkowo będzie cebula i czosnek. Nic nie odmierzam, wszystko będę dawał na oko, co jest nieomylnym znakiem, że albo jestem completely pro i wiem, co robię, albo dokładnie na odwrót, nie mam zielonego pojęcia i kompletna amatorszczyzna. Jaki jest prawdziwy stan tej sytuacji, to pozwolę ocenić Tobie po tym, jak już ugotujemy, przyrządzimy to leczo. Cukinia ociosana, papryka pokrojona. W każdej profesjonalnej szkole gotowania będą Cię uczyć, że gotowanie zasadniczo składa się z dwóch faz. Pierwsza to jest skrojenie wszystkiego na drobne kawałki. Jesteśmy właśnie w trakcie tej fazy. A druga to podgrzewanie. Tajemnica smaku potraw wszelakich, albo większości potraw, 90%, 9%, składa się z dwóch składników. Czosnek i sól. I będziemy smażyć cebulę, kiełbasę, dodamy czosnek, dodamy paprykę, dodamy cukinię, na końcu dodamy pomidory. I oczywiście tajna broń, ajwar. Dobra, wszystko oprócz pomidorów jest pokrojone, więc teraz przechodzimy do smażenia. Gorcek taki, żeby to wszystko objąć. Trochę oleju na dole. Kiełbasa. Dorzucamy paprykę. Chyba mi braknie ręki. Kochanie, wrzucisz, żebym tego nie rozsypał.
Pomidory wrzucone, cukinia wrzucona, zasadniczo wszystko wrzucone. Teraz to ładnie nakryjemy. Zostawimy na jakieś, ja wiem, 10 minut będziemy mieszać i zobaczymy, co się stanie. Ready. LECZO gotowe, nadszedł czas na degustację. Za bazylią nie przepadam. Ale tutaj ten. Mniam, smacznego. Przepraszam. LECZO jest wyśmienite. Problem był z bazylią. To na razie. Następnym razem gotujemy coś innego. Jeszcze nie wiem co.